Dzień dobry. Miłego. Słychać mnie? Okej. Chciałabym tutaj, może chciałam powiedzieć, że jestem przede wszystkim z wykształcenia psychiatrą, ale nie tylko, jestem też psychoterapeutą i te dwie ścieżki pomocy pacjentom są mi dosyć dobrze znane, ale sięgam pamięcią do początków swojej pracy zawodowej, bardzo już dalekich, i wiem o tym, że całościowe zajęcie się pacjentem psychiatrycznym to jest idea oczywiście, która nie jest niczym nowym. Początki mojej pracy w oddziale psychiatrycznym w Częstochowie to też nauka i możliwość czerpania wiedzy z doświadczeń naszego ordynatora w tych czasach, pana Marka Sternalskiego, którego tutaj chciałam wspomnieć, bo on zarówno mnie, jak i moim koleżankom i kolegom przekazał tą ideę, że pacjentem się trzeba zająć szerzej.
W ostatnich miesiącach doradcy zawodowi z Powiatowego Urzędu Pracy w Częstochowie prowadzili zajęcia warsztatowe w Centrum Zdrowia EgoMedica, którego uczestnikami byli pacjenci placówki, dlatego, tak jak powiedziałem, dziękuję serdecznie za zaproszenie. My byliśmy najpierw u Państwa i tutaj nasi specjaliści współpracowali z Państwem. Ja na takich spotkaniach, <clears throat> przepraszam, osobiście rzadko bywam, ale moi pracownicy, doradcy zawodowi bardzo, bardzo często i chętnie wychodzą na zewnątrz. Mają tych obowiązków również dużo, jeżeli chodzi o pracę w urzędzie. Natomiast jeżeli mamy możliwość spotkania się na gruncie osób, gdzie się czują bezpieczniej, to nasi pracownicy mogą przyjść do tych klientów, z którymi mogą porozmawiać. Również cieszymy się z takich wyzwań, bo to jest wyzwanie.
Przykładem dobrej praktyki jest historia z naszego podwórka, gdzie połączyliśmy osobę posiadającą orzeczenie o stopniu niepełnosprawności ze schorzeniem 02P, która była utalentowanym grafikiem komputerowym, specjalizującym się w projektowaniu modeli 3D, z przedsiębiorcą realizującym projekt gry komputerowej. Dzięki temu powstały wyjątkowe postacie do gry, a osoba ta zyskała możliwość realizacji swojego potencjału zawodowego. Dodatkowo przedsiębiorca mógł skorzystać z dofinansowania do wynagrodzeń tego pracownika, co stanowiło dla niego korzyść finansową, rekompensatę ponoszonych kosztów oraz zwiększenie jego empatii i zaangażowania w dalszą pomoc. Doskonale rozumiem codzienne trudności, z jakimi zmagają się osoby z niepełnosprawnościami oraz jak wiele wysiłku wymaga wejście lub powrót na rynek pracy. Dzięki własnej historii mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że każdy z nas zasługuje na szansę, na wyrozumiałość i wsparcie, a przede wszystkim na aktywność zawodową. Nasza firma od lat wspiera osoby Z niepełnosprawnościami i firmy, dzieląc się dobrymi praktykami, doświadczeniem, wskazując konkretne rozwiązania, które poprawiają jakość życia i ułatwiają integrację społeczną oraz zawodową. Pamiętajmy, kryzys zdrowia psychicznego nie wybiera, może dotknąć każdego z nas, ale wspólnie z wyrozumiałością i otwartością możemy stworzyć środowisko, w którym każdy odnajdzie swoje miejsce. Dziękuję bardzo.
Na chwilę obecną prowadzimy trzy projekty z zakresu aktywizacji społeczno-zawodowej. Mam takie życzenie, aby województwo śląskie, aby Częstochowa stało się wzorem dla naszego regionu, który nikogo nie zostawia w tyle. Razem poprzez współpracę, razem poprzez takie kreatywne działanie, razem dążmy wytrwale do celu. Możemy zbudować społeczeństwo naprawdę zintegrowane, w którym każdy znajdzie w sobie miejsce. Dziękuję.
Naszą zasadą jako pomocy społecznej właśnie jest pomoc rodzinom, osobom w przezwyciężeniu trudnych sytuacji życiowych, których oni sami nie są w stanie przezwyciężyć. Pomoc wspiera osoby w wysiłkach zmierzających do zaspokojenia niezbędnych potrzeb życiowych, czyli my jesteśmy takim trochę drogowskazem, kierunkowskazem. Można się udać do pracownika socjalnego po wysłuchaniu, z jakim problemem dana osoba w dniu dzisiejszym do nas przybędzie. Pracownik socjalny właśnie kieruje, wskazuje, gdzie można uzyskać bezpośrednio pomocy.
Chciałabym też uzupełnić taki kawałek, jeżeli chodzi o aktywność zawodową, ponieważ jako Stowarzyszenie JAWA prowadzimy Zakład Aktywności Zawodowej przy Alei Pokoju 14. Zakład powstał w 2016 roku i obecnie zatrudnia 55 osób, w tym 45 osób z niepełnosprawnościami. Drugą taką działalnością to jest zadanie zlecone. Prowadzimy Środowiskowy Dom Samopomocy. Jest to zadanie zlecone przez Urząd Miasta Częstochowy. Środowiskowy Dom mieści się przy ulicy Lakowej 101. W ramach tego pobytu dziennego zarówno są tam uczestnicy z niepełnosprawnością intelektualną, jak i również z zaburzeniami psychicznymi. Świadczymy rehabilitację, wsparcie ekonomiczne w ramach pracowni kulinarnej, pracowni rehabilitacyjnej. Możemy rozwijać, czy plastycznej, mogą uczestnicy rozwijać swoje umiejętności, zainteresowania, talenty, ale również jest szeroko zakrojona integracja. Korzystamy ze wszystkich imprez, które dzieją się również na terenie miasta, ale również te, które są poza terenem miasta.
Misja. Naszą misją jest przede wszystkim pomoc osobom z niepełnosprawnością intelektualną i ich rodzinom. Tutaj to nie wybrzmiało, natomiast ja chciałam Pokazać taką pewną różnicę, ponieważ niepełnosprawność intelektualna jest zaburzeniem rozwojowym, które jest przez całe życie, prawda? Choroba psychiczna no, może być, i oby tak było, przejściowa. I to jest ta zasadnicza różnica, która tu jest. Co my robimy? Wspieramy osoby z niepełnosprawnością intelektualną w domu dziennego pobytu. Był tutaj już na planszy. Jest to zadanie, które zostało nam zlecone z miasta. Wykonujemy je od 2011 roku. Oczywiście pod kontrolą Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Prowadzimy również opiekę wytchnieniową. No i mój taki konik, który takie moje serduszko, czyli klub na ulicy Dąbkowskiego. Mamy tam 35 beneficjentów, prowadzimy tam zajęcia codziennie, zajęcia są popołudniowe. Udzielamy tam wsparcia wszystkim, którzy albo nie dostali się, albo nie chodzą, na przykład nie chcą codziennie chodzić do placówek, więc to jest takie nasze wsparcie dla nich.
Zbudowaliśmy również, zaczęliśmy budowę w 2020 roku, zakończyliśmy w 2023 Dom Oczami Brata, w którym również odbywa się to wsparcie całodobowe dla osób z niepełnosprawnością. Jedno właśnie z pięter tego domu to rodzinny dom pomocy, w którym mamy miejsca dla 8 osób z niepełnosprawnością i z którego korzystają właśnie w ramach usług takich społecznych. Kierowani są tam uczestnicy, mieszkańcy właśnie też przez Ośrodek Pomocy Społecznej na podstawie decyzji administracyjnej. Dodatkowo takie uzupełniające działania dotyczące aktywizacji też społecznej i zawodowej prowadzimy. Mieliśmy też wiele tych projektów takich dedykowanych stricte osobom w celu znalezienia pracy, doszkolenia się, żeby to zrobić. Ale żeby ten rynek pracy też był taki korzystny i dostępny, to wspólnie z Gminą i Miastem Częstochowa w 2016 roku uruchomiliśmy spółdzielnię socjalną Jasne, że Alternatywa 21, która w ubiegłym roku otworzyła drugi w Częstochowie zakład aktywności zawodowej.
Nasi mieszkańcy pracują, szykują się, przygotowują się do pracy. Nas najbardziej interesuje ta potrzeba samorealizacji. Stąd też naszych mieszkańców bardzo mocno aktywizujemy różnymi sposobami, tak żeby im się chciało żyć, tak żeby im się chciało działać, korzystać z tego życia. Przecież choroba to może być na chwilę taki przystanek, ale to nie powinna być przesłanka ku temu, żeby zatrzymać się właśnie w życiu zawodowym czy społecznym. Indywidualne plany wsparcia robimy w oparciu właśnie o to, jak rozwinąć samoobsługę, Z jakich zajęć osoba chce skorzystać i wszystko opiera się oczywiście na tym, co dana osoba chce, może i w którym kierunku chciałaby się rozwijać. Jest to innowacyjna placówka, nie boimy się tego słowa. Realizujemy szereg projektów, konkursów, imprez właśnie integracyjnych ze społecznością lokalną. Znajdujemy się w dzielnicy Wyczerpy Aniołów i bardzo mocno już tam zakorzeniliśmy się jako placówka. Realizujemy akcje ekologiczne. Mieszkańcy sadzą drzewa, segregują odpady, biorą udział w budżecie obywatelskim.
Ale chciałam powiedzieć o tym pięknym miejscu, jakim jest Częstochowskie Centrum Aktywności Seniora. Jest to miejsce, które jest troszeczkę inaczej realizujemy zadania, tak jak Ania, ale do nas docierają i tego wsparcia i pomocy naprawdę potrzebuje wiele, wiele osób. I to wsparcie jest tak dawane z sercem, ponieważ ci ludzie mają serce i uczą nas wiele rzeczy. Tam nawiązują się wspaniałe przyjaźnie. Ja z tego miejsca chciałam podziękować również EgoMedica za współpracę, Pani Marzenko, za to, że przyszła Pani ze swoimi podopiecznymi, którzy teraz są moimi podopiecznymi. Więc proszę Państwa, da się, da się. I są miejsca, kiedy czasami wydaje nam się, że nie możemy sobie poradzić, że już się wszystko skończyło, że sobie nie dam rady. Tak nie jest. Naprawdę to życie jest piękne, tylko my musimy wszystko zrobić i uwierzyć w to, że się zmieni. Każdy z nas, jak tu jest, ma swoje przeżycia, ma swoje historie, ma swoje problemy, radości, uniesienia, miłości. Wiele, wiele takich rzeczy, których powinniśmy umieć sobie zrealizować. Zachęcam, przychodźcie do nas. Jest to dom, dom pełny radości. I tak jak już powiedziałam, tam nie dołujemy się, tam się cieszymy z każdej chwili, wymieniamy się doświadczeniami, a Państwo, każdy ma dużo takich w sobie dużo, żebym chciała to zakręciłam się, ale każdy z nas ma potencjał, który mamy gdzieś schowany i nie wierzymy w to. Tam powstają przepiękne prace, prace malarskie, twórcze, które są przepiękne, gdzie ktoś kiedyś uważał, że nic nie może zrobić, a zrobił. Ale przede wszystkim powstają, proszę Państwa, nowe związki.
Chcieliśmy bardzo podziękować w imieniu Centrum Zdrowia Psychicznego EgoMedica wszystkim osobom, które zabrały głos, ale też które były obecne na dzisiejszej konferencji. W psychoterapii mówi się, że takim czynnikiem najbardziej leczącym jest relacja. I my na te relacje liczymy, tak? Zarówno takie relacje zawodowe, jak i między organizacjami, jak na to też, że właśnie osoby zainteresowane, nasi pacjenci będą chciały w te relacje z różnymi organizacjami wejść i pozwolić pomóc sobie i swoim rodzinom. Także dziękujemy bardzo wszystkim.
Ja też bardzo dziękuję Państwu za uczestnictwo, za prezentacje, które Państwo przedstawiliście, omówiliście. Tak sobie siedziałem, słuchałem, pomyślałem, my jesteśmy oboje praktykami, psychologami, psychoterapeutami i też troszkę tak chciałbym, żebyście spojrzeli na dzisiejszą konferencję jako na pewne zaznaczenie tematu niepełnosprawności a aktywności zawodowej, żeby to był początek szeregu działań, które będą służyły pacjentom, osobom z niepełnosprawnością z terenu naszego miasta. Też jak zaczynałem studia, zaczynałem pracę, to właściwie mówiło się, że takimi ośrodkami, które wyznaczały standardy, do których wszyscy dążyli, były te duże ośrodki, takie jak Kraków czy Warszawa. Natomiast ja głęboko wierzę, że współpracując, współdziałając, zacieśniając tą współpracę, Częstochowa jest w stanie nie tylko dorównać tym ośrodkom, ale także stać się liderem, jeśli chodzi o przeciwdziałanie dyskryminacji, wspieranie aktywności zawodowej i społecznej naszych pacjentów, naszych mieszkańców. Dziękujemy bardzo.